Piotr Masłowski. Piotrze, za nami 5 meczów. Ty w tym turnieju na razie jesteś jako rezerwowy. Możesz w spokoju wytrzymać na trybunach?
Nie, już wiele razy podkreślam w wywiadach, że te nerwy na trybunach są dużo większe niż na boisku i tym razem nie jest inaczej. Cały czas człowiek się denerwuje, zaciska zęby. Wiadomo, nie można wejść na boisko i pomóc, ale jesteśmy z chłopakami, wszyscy, cała piątka, która tutaj jest rezerwowych i ich wspieramy.
Z wysokości trybun jednak inaczej widać, inna jest perspektywa właśnie oglądania meczu. Na co ty szczególnie zwracasz uwagę?
No na pewno na grę w ataku Marcin Wichary, na to, co się dzieje w bramce i zawsze te uwagi w przerwie, w szatni są wymieniane. Zawodnicy, którzy obecnie przebywają na boisku, dopytują się, jak to wygląda z góry i ta komunikacja między nami jest wzorowa.
A jakbyś miał wskazać największą niespodziankę w tym turnieju, jakiś wynik meczu, czy coś, jakąś inną sprawę, to co to by było?
Myślę, że jako niespodziankę to cały zespół Norwegii bym wymienił, bo od początku tego turnieju naprawdę grają wyśmienicie i prezentują solidny handball i naprawdę pokazali, że trzeba się z nimi liczyć. Także całą reprezentację Norwegii bym wymienił jako taką niespodziankę.
Właśnie liczą się głównie w naszej grupie trzy zespoły: Norwegia, Francja, Polska. Myśmy jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że praktycznie od nas wszystko zależy. Mecz z Chorwacją, jakie tutaj typowania na tą ostatnią kolejkę?
No, wczoraj wykonaliśmy malutki, malutki krok właśnie w stronę półfinału. Jeszcze teraz musimy postawić tą kropkę nad i pokonując Chorwację. I no nie widzę innego scenariusza niż wygrana i nasz awans do półfinału.
Chorwacja to w ostatnich latach był taki niewygodny przeciwnik dla Polski. To się już tak jakby zmieniło od, można powiedzieć, od Mistrzostw Świata w Katarze. Ten wynik na pewno was tak podbudował psychicznie na jakieś długie, długie, nawet można powiedzieć nie tyle miesiące, może nawet lata, prawda? Jak przystępując do takiego meczu jak jutro, ma się bagaż tego zwycięstwa w tak ważnym turnieju?
No, myślę, że to gdzieś w głowach z tyłu tam będzie się działo, że pokonaliśmy ich na Mistrzostwach Świata w Katarze, bo też to był dla nas ciężki mecz. Początek się nie układał, ale zwyciężyliśmy. Też troszkę ten zespół się różni od tego w Katarze. Jest to zespół z młodymi zawodnikami, którzy wchodzą dopiero do tej reprezentacji. Tak naprawdę ta reprezentacja jest zbudowana na Mistrzostwa Europy, które będą za 2 lata w Chorwacji. Także jest to inny zespół, ale trzeba się z nimi liczyć. Są to dobrzy zawodnicy. Wiemy, że Chorwaci nigdy nie odpuszczają i będą walczyć do końca, także czeka nas ciężki pojedynek, na który jesteśmy gotowi i będziemy walczyć od pierwszej do 60. minuty.
No ale wy jako też drużyna też nie odpuścicie, też 15 tysięcy, też fajny mecz, zapowiada się emocje, super.
Tak, no nie odpuścimy, żadnego meczu nie odpuszczamy, gramy przed własną publicznością, wiemy, że mamy ogromną szansę na osiągnięcie sukcesu, jakiego jeszcze w Mistrzostwach Europy nie było i zrobimy wszystko, żeby ten sukces był.
Dziękuję bardzo.